Nakło nad Notecią, grupa srebrna, tak?
Tak jest dokładnie. Nakło nad Notecią grupa srebrna. Idziemy od wczoraj rana. Doszliśmy wczoraj do Bydgoszczy. Dzisiaj ruszamy razem z Bydgoszczą.
Który raz na pielgrzymce?
dwudziesty szósty.
Ale to dwudziesty trzeci, bo z Bydgoszczy idzie dwudziesta pielgrzymka, czyli wcześniej już.
Wcześniej było na Gniezno, Nakło szło do Gniezna. Najpierw pociągiem jeszcze jeździliśmy, potem żeśmy szli na pieszo. Także swoje lata już swo-, odsłużył na pielgrzymce. Poznał miłość Boga.
Ksiądz Łukasz Kucharski, przewodnik grupy brązowej pieszej diecezjalnej pielgrzymki na Jasną Górę. Wędrujemy pod hasłem Uczestniczę we wspólnocie Kościoła. Chcemy odnaleźć miejsce dla każdego, bo w domu Pana naszego jest miejsce dla każdego z nas. W pięknej wspólnocie ludzi, którzy chcą na nowo odnaleźć Pana Boga w swoim życiu, którzy chcą, właśnie tak jak mówił ksiądz biskup podczas dzisiejszej homilii w trakcie mszy świętej, duchowo odpocząć. Nie tyle fizycznie, bo pielgrzymka to bardzo konkretny trud, to zmęczenie fizyczne, ale to duchowy odpoczynek. W myśl tego, co mówił święty Augustyn, niespokojne jest nasze serce, dopóki w Bogu nie spocznie. I właśnie chcemy w Panu Bogu odnaleźć taki prawdziwy odpoczynek, nie tylko ten wakacyjny, ale taki, taki prawdziwy, taki, który daje taką radość, pokój w sercu.
Ja osiemnasty raz na pielgrzymce. Pierwszy raz szłam razem z bydgoską pielgrzymką, tak jak się rozpoczęła. Później miałam przerwę tak zwaną macierzyńską, a teraz już idziemy całą rodzinką razem z dwuletnią córeczką.
Co jest, co jest najważniejsze na pielgrzymce?
Najważniejsza jest wspólnota, najważniejsza jest intencja, a reszta po drodze to wszystko idzie samo, naprawdę. Jak ma się chęć, dobrą właśnie intencję, idziemy wspólnotą, grupą, razem, to potem naprawdę wszystkie trudy są dużo, dużo lżejsze. Na pewno dzisiaj będzie trudno ze względu na pogodę i upał, który się zapowiada. Każda pielgrzymka na swój sposób jest trudna, ale ten trud jest piękny i po to też się idzie na pielgrzymkę.
Ja na pielgrzymkę wyruszam w tym roku jubileuszowo, dwudziesty piąty raz.
Tak się składa, że to ja byłem pierwszym dyrektorem pierwszej pielgrzymki bydgoskiej. Bardzo się z tego cieszę, że mogę pielgrzymować dalej. Dzisiaj już jestem od sześciu lat poza, poza Bydgoszczą, pracuję w Złotowie jako proboszcz parafii Świętego Rocha. Ale pielgrzymka jest mi droga, wszystkim polecam, wędruję i to jest mój urlop, naj, najlepszy, najpiękniejszy, nie ma lepszego.
Klerykiem jestem i idę w tym roku już piąty raz z naszą pielgrzymką i z naszą grupą zielono-żółtą.
Mhm. Jaka atmosfera na pielgrzymce zwykle?
Bardzo dobra, wesoła, bardzo przyjemna. Pomimo iż pielgrzymka jest pokutna i też jest rekolekcjami w drodze, to jednak wszystko jest dobrze i atmosfera nam sprzyja pomimo bólu, który nieraz jest.
Przyjdzie taki czas i usłyszysz: ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest.